Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek gry Slime Rancher i pierwsze co robię, to od razu biegnę do naszych nowych tutaj slime'ów krystalicznych i mozaikowych, tylko po to, żeby właśnie dać im pietruszkę, bo nie daję im, niestety głodują. W poprzednim odcinku, w zeszłym, a co za różnica, czy w zeszłym, czy w poprzednim, ogarnęliśmy sobie, znaleźliśmy tą pietruszkę, więc mamy już ją. Tutaj już widzę, że no, się karmicie tym, tak? Te mozaikowe muszę wziąć chyba. Proszę bardzo, proszę bardzo. Tych na razie nie będziemy potrzebować, ale gdzieś tam po tych dużych krystalicznych rzucę. O, ciągnę sobie to, co wypluli i mam ich 5 tylko. Więcej będzie, proszę, powiedzcie, nie, nie ma więcej. Dobrze. No to zaraz tak, malutkich tylko tutaj będziemy karmić. Raz, o, dwa, trzy nawet się zjadły, o. Tu jeszcze jakiś malutki jest. O, i gdzieś tutaj jeszcze jednego widziałem. I jeszcze tutaj u góry sobie lata jeden, wbije się do nich. O nie, żartowałem, żartowałem. <laughs> Już 100 życia mi zostało tylko. Masz tutaj jeszcze jeden, powiedz, że ktoś jeszcze ma. Rzućmy, postarajmy się ich nakarmić. Tam kto chce, a kto nie chce. No niestety straciliśmy wszystkie pietruszki, ale to trudno. Przynajmniej wszystkie połączymy. Nie wiem, co to był za ogień, nie mam pojęcia. Masz tutaj jeden. Co jest? <gasps> One tworzą takie gwiazdki, które podpalają. A, dobra, już wszystko wiadomo. To już wiadomka jest normalnie. Dobra, ja sobie dam radę wskoczyć na tą maszynę śmieszną. Nie, nie dam rady z tej pozycji. O, z tej pozycji powinienem dać radę. Jest. Widzicie jakiegoś tam jeszcze takiego niezamienionego? No jednak chciałbym mieć wszystkich zamienionych. Dobra, macie tutaj te swoje plorciki. No niestety troszeczkę poobrywałem, ale no zdarza się. Tego jeszcze nie mogę otwierać. Nie mam pojęcia, co mi jest potrzebne do tego. Sporo rzeczy jeszcze nie znalazłem ogółem. A to chcę stworzyć, czyli potrzebne są te heksahomby i potrzebne są te jeszcze coś tam. Royal Jelly. Wiecie co, myślę, że w dzisiejszym odcinku możemy się pobawić, poprzerzucać sobie tych plortów jak najwięcej, żeby postawiać ten, czyli... A właśnie, w ogóle klatkę różowych ja bym chciał, tutaj ich sobie postawię, nawet już zrobię dla nich ogródek, znaczy zagrodę bardziej bym powiedział. Wrzucę sobie ich jak tam najwięcej, żeby one były, będę ich karmić i one sobie tu będą siedzieć. I myślę, że tak może pozostać. Nie wiem, tak z 30, 40, wiecie, mam tam cytrynki, tam sobie leżą, gdzieś tam mam jeszcze te cebulę i marchewkę, więc co za różnica, co tam posadzę. Zawsze będą mogli jeść to, jakby nie patrzeć, bo to są różowe, różowe mogą wszystko jeść. Więc zbiorę ich jak najwięcej. I one będą tutaj nam produkować poniekąd tutaj całą, tutaj tam tą naszą zabawę w te, ale słów w ogóle dzisiaj nie mogę słów zebrać w głowie normalnie.
Ale całą zabawę w laboratorium będą ogarniać tutaj te plorty, te nasze slajmiki. Więc nie wiem, myślę, że z 30 jak ich zbiorę, będzie dobrze. Czy one cały czas wylatują? Czy ja bym mógł tak w nieskończoność ich zdobywać? Ej, tak! Jest w nieskończoność tutaj. Dobra, 50 mi nie potrzeba, zostawię was tutaj. Jestem ciekawy, co by się stało, jakbym, nie wiem, zbierał ich tak długo, a później wypluwał w jedno miejsce. Co by się stało? A, myślałem, że to jest zepsute, ale jednak nie. Więc tak, mamy misję. Ja sobie odbiorę raz na ruski rok jakąś misję. Tu jakaś Hermergilda. Chcę te heartbeaty i mam akurat to wszystko mam, więc możemy jej dać. Tu mamy huntery. Jednego chciała i heartbeaty zaraz jej podrzucę. Chyba 6. Tak, 6 potrzebuję, więc zaraz jej tutaj podrzucimy. Nie wiem, skąd mam tą marchewkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, lekcja matematyki z Maciejem. No, a w zasadzie lekcja liczb. Chyba tylko. Dobra, i co tu mamy? Jakieś plorty, face lemon. No gdyby nie te plorty, które mogę sprzedać, to by się troszeczkę nie opłacało, tak? No ale wiecie, to była prosta misja, proste zadanie, więc mogliśmy je wykonać. Raz na ruski rok jakieś zadanie możemy wykonać i nic się nie stanie. Dobra, ja już tutaj... Aha, to fajnie, że was powrzucałem tutaj. Posiedzicie sobie tutaj, was nie będę z nikim łączyć. Chyba nie potrzebuję nawet, żeby... Mógłbym ich z kimś połączyć, żeby sobie tutaj żyli. Nie to. No to też mogę przy okazji im tam w tamtą klatkę podrzucić, ale ja chciałem face lemon, bo akurat nikt nie chce jeść. Znaczy mógłbym dawać komuś, ale nie daję, tylko dlatego, że nie potrzebuję. Mam specjalnie inne tam rzeczy im ogarniałem. O, tu już się plorty zbierają, więc te face lemony możemy sobie pozbierać. Teoretycznie właśnie dla kwantowych one są zrobione. No ale tak jak mówię, one mają tam mint mango, więc te face lemony im nie są kompletnie potrzebne w ogóle. A mi się przydadzą, o. Ja będę mógł im dawać tutaj naszym slajmikom. One sobie będą na spokojnie to jadły. A ja będę miał plorty, które będę mógł sobie później powrzucać do maszyny. I oni mogą akurat szybko dostawać jedzenie, bo jest ich dużo. Zauważyłem, że jak slime'ów jak jest za dużo, a dostałem za mało jedzenia, to się denerwują i atakują. Przez co wyskakiwać potrafią czasami. To zauważyłem ogółem. Więc taka przestroga dla was, jak będziecie grali, uważajcie, żeby po prostu za mało im jedzenia nie dawać, a tu jest ich dużo. Te różowe akurat się nie potrafią chyba denerwować. No ale sam fakt, że jest ich tutaj dużo i dużo będą jadły, to jest logiczne.
Teraz będę chciał, teraz pobiegnę sobie nawet, nie że będę chciała, pobiegnę sobie po plorciki jakieś tutaj randomowe sobie pozbieramy. Na pewno weźmy całe ten rock plorty, mogą się przydać. Myślę, że do produkcji 50 na początku starczy. Później będziemy mieli coś takiego jak takie, można powiedzieć, teleporty, więc będzie łatwiej to wszystko zrobić. Tabi plorty jak najbardziej też się chyba przydadzą, tak mi się wydaje, do naszego laboratorium. O, gdzieś jeden mi uciekł. O, jest tutaj. Co tu jeszcze mamy? Wybuchowe i fosforowe, huntery i radioaktywne. Weźmy te, bo jest ich akurat 48, to weźmy radioaktywne i huntery. Wrzucimy do maszyny. Na pewno się przydadzą, jestem prawie pewny tego. No jeżeli nie, to przynajmniej będą w tej maszynie, bo już nie mogę zabrać. To jest tak jak sprzedaż, że wrzucę i nie mogę zabrać. Niestety. No ale tak to jest zrobione. Gdzieś mi uciekł jeden? A nie, jeden dałem na sprzedaż, dobra, bo babka potrzebowała, to jej oddałem. No dobra, dobra, niepotrzebne mi to było za bardzo. 101 tysięcy mamy, no jak mówię, pieniędzy to nam nie brakuje na pewno. Czy wy już dostaliście jedzenie jakieś? Nie jeszcze. Halo, to jest na najwyższym ustawione, dlaczego wy jedzenia nie dostajecie? Dobra, to możemy sobie tutaj na spokojnie porzucać. Zobaczymy, co już mógłbym zrobić, bo może już się da coś wykonać z tych plortów akurat, które wrzucę. Jeszcze oczywiście pójdę po resztę tych plortów, które tam gdzieś miałem, poprodukowali je. Przed odcinkiem oczywiście jak zwykle sprzedałem wszystkie plorty, tam ich było bardzo, bardzo dużo. No żeby po prostu na odcinku tego nie robić. I wiecie, no i już mam z głowy jakieś tam robotę. O, tutaj wybuchowe, tutaj miodowe. No na pewno te wszystkie plorty, które teraz są gdzieś tam wyprodukowane wszędzie, sobie weźmiemy i wrzucimy do maszyny. I myślę, że będziemy wrzucać powoli do maszyny już cały czas. No chyba że na przykład będziemy chcieli ulepszać tą dziwną rzecz, tutaj te 7 coś tam, już wam pokazuję. Mianowicie to, 7Z Rewards Club, jak będziemy chcieli to ulepszać, to, no to się zajmiemy wrzucaniem tych portów do sprzedaży. Ale to pewnie poza odcinkiem będę robić, tak? A póki co na razie to nam nie jest za bardzo potrzebne. Nawet nie wiem, po co to jest, po co ja to ulepszam, tylko tyle, że tam jakieś tam kolorki mi daje, skórki do naszych tych skiny, do broni, do domku czy czegoś tam, maszyn jakiś. No więc to nie jest mi na razie potrzebne. Wciągnę też, przy okazji wezmę. Dlatego tego nie ulepszam mianowicie. Tam gdzieś tam poniekąd ulepszałem sobie od czasu do czasu, sobie wziąłem i coś ulepszyłem. No ale teraz to jest mi kompletnie zbędne, tak naprawdę. No tak jak mówię, nie wiem, może, bo na swoim świecie dosyć wysoko to mam zrobione, chyba na 30 poziom, czy 20 któryś, ale sam fakt, że odblokowywuje mi się taki dziwny portal, ale nie wiem przez co, to może być niezwiązane z tym zupełnie, ale odblokowuje mi się portal do takiego nowego świata, w którym, no, dosyć ciekawie jest. Właśnie muszę kiedyś nagrać odcineczek, w którym pokażę wam, jak wygląda mój świat, a może jeszcze w tym to zrobię.
Gdzieś tam po środku wrzucę, będzie taki przerywnik, taki <laughs> czas na reklamy, żebyście mogli zobaczyć, jak świat mój wygląda, jak tam się wszystko prezentuje. No i zacznijmy tą przebitkę, o której wam tutaj mówiłem, że pokażę wam swój świat i tym podobne. Sprawdźmy najpierw kolory, jakie tu mam. A mam w ogóle tutaj 17 poziom, a nie 30 czy tam 20 któryś. Ale tak, mam tutaj chyba kobalt na każdym założony, a nie, tu klasyczny, bo nie wiem dlaczego zresztą, czemu klasyczny, ale tak, zacznijmy najpierw może z tamtej strony, tutaj już, no zresztą widać co tutaj mam. O, może pójdę tak, patrząc się w ziemię, żebyście nic tutaj kompletnie, o kurczę, w ścianę wpadło, no, żebym dobiegł, wiecie, do ostatniego tego momentu, który chcę wam pokazać, bo tutaj tego my nie mamy na swoim świecie odblokowanego, a tutaj mam tak, dwa takie wodne sobie siedzą i tutaj mam dwa ogniste, bo ja ich więcej nie znalazłem. A to zresztą zobaczycie później, jak tutaj wygląda. Chciałem tylko pokazać, jak rozmieściłem swoje slajmy, gdzie, jak i po co stoją. I lecimy tutaj już na tą krainę leśną poniekąd, taka, no wiecie, tutaj sobie postawiłem tutaj te wodne i u mnie trzy tylko działają w jednej takiej wodnej, nie wiem dlaczego, cztery już się tak dziwnie wstydzą czy coś i nie chcą pracować. Tutaj w ogóle ile tych cuberów tutaj leży, a niech leżą, co mnie to obchodzi. Tutaj mam oka oka, troszeczkę źle to troszeczkę ustawiłem, no nawet się powtarzam, bo mam kawałek, żeby tam donieść. Tutaj mam sobie zwyczajne kurczaczki, w ogóle widzę, że tutaj nie dość, że mam stoneheny, to jeszcze mam briarheny, nie wiem, co one tu robią tak naprawdę, jakim cudem, a tutaj mam chyba zwykłe henheny, po prostu stojące. To mam takie, o, proszę bardzo, nie wiem, czy na świecie, na swoim świecie chyba, znaczy na naszym świecie, który gramy, chyba takich nie mam. I chyba takich mam, tak mi się wydaje przynajmniej. I tu tak mam fosforowe plus, co to są? A, to są tabi. Fosforowe plus tabi, ojej, to jak odleciało dziwnie. Tu mam, no w ogóle zobaczcie, mam zabawkę, ale ja ją znalazłem. Fosforowe plus radioaktywne. Czemu mam dwa fosforowe? Bo nie umiałem w to grać, nie? Może dlatego. Tu mam bumki plus kamienne, czyli rock slime. Tu mam rock slime plus pink slime. I one sobie tu siedzą. Tutaj mam heartbeaty, a tutaj mam marchewki. Nie wiem dlaczego, te marchewki im daję, zobaczcie. Zresztą widać, co komu daję. Tym dawałem heartbeaty, tą bombę chyba też znalazłem albo kupiłem, nie pamiętam. Tym daję cubery, a tym daję oka oka. No, każdy ma coś swojego. Teraz idziemy tutaj do kopalni. W kopalni mam... To jest ten portal, o którym wam gdzieś tam mówiłem. Tu są derwisze plus mozaikowe. No, dosyć ładnie wyglądają, powiem szczerze. No i sobie tutaj żyją na spokojnie. Tu mam dla nich jedzenie, dla tamtych właśnie. A tu mam mozaikowe plus kwiatki, które się nazywają... Jak one się nazywają, te slimy? Bo ja cały czas mówię... A, tangle. Bo ja cały czas mówię kwiatki i one sobie tu stoją. Tu mam kwantowe owocki dla kwantowych oczywiście slime'ów.
Które są połączone, tak jak już mówiłem wielokrotnie na odcinkach gdzieś tam, które są połączone z hunterami. To był najgłupszy mój pomysł, żeby ich połączyć. I tu mam tak, miodowe plus krystaliczne, a tu mam właśnie <laughs> połączenie genialne, bo mam kwantowe plus huntery. I zobaczcie, ich tu było 15, a zostało może, nie wiem, z 6, może z 7, nie wiem. Czy coś tutaj mam nowego? No mam więcej tych sprzętów odkrytych, wykupionych i tym podobne. Chyba mam wszystkie w ogóle rzeczy wykupione z tego. Albo zostało mi... A nie, one się cały czas tworzą, na przykład jakieś Google Fashion Pot. Pot to brzmi jak ten, wędka troszeczkę. Nie, jak jest wędka? Fishing pot chyba. Tak mi się wydaje. A ze sprzętów, które mam przy sobie, to właśnie jest ten market, który zresztą mogę wam pokazać, jak on działa. Sobie stawiamy gdziekolwiek, gdzie chcemy. Możemy sobie go nawet ustawić, o, żeby obrócić go ładnie. Zbieramy sobie kilka plortów, no albo wszystkie, które tam potrzebujemy sprzedać i zwyczajnie pyk i wrzucamy. I one się sprzedają, normalnie się sprzedają za tą samą cenę, która jest tam ustawiona. Zresztą mogę wam pokazać jeszcze, jak tu jestem, ceny. To będzie chyba ostatnia rzecz, którą mogę wam pokazać, bo już więcej chyba tutaj nie ma do pokazywania. Pokazałem wszystko, co potrzebowałem, co musiałem. A te echa mam tutaj, o. Mam zielone, mam niebieskie i czerwone, nic więcej. A ja chciałem, o właśnie. Ceny mam takie, dosyć niskie, bo bardzo często sprzedawałem. Zobaczcie, nawet te złote mam za 257, bo no mówię, często udawało mi się sprzedawać różnego rodzaju plorty, więc chyba to na wszystko mi się wydaje. Myślę, że póki co jak dzisiaj się bawimy w laboratorium, to jak najbardziej w ogóle one zaczęły uciekać mi z klatki. Widzicie? O, przedostał się jeden. Trzeba uważać. Dlatego ich tutaj wsadziłem, bo przynajmniej za daleko nie uciekną. Tak mi się przynajmniej wydaje. Niech sobie tu siedzą. A to zabiorę. Ogółem zbierałem od nich plorty wczoraj. Znaczy wczoraj, że w grze. Tak, i niestety zobaczcie, jak dużo ich naprodukowali. A ten się znowu tu pojawił. Powrót do domku. To są akurat honey z... Honey, miodowe z kwantowymi. I jest je łatwo zobaczyć. One nie są niewidzialne. Ja na swoim świecie, który prawdopodobnie zobaczycie, jeżeli nie zapomnę, to one są tutaj połączone, znaczy mam kwantowe połączone z hunterami. Przez co, wiecie, hunter jest niewidzialny, tutaj jest ten kwantowy, który się wyskakuje z klatki, o. Ale widzicie, one są takie złe, smutne czy coś tam. I po prostu, nie wiem, ja miałem ich 15, a zostało może mi z 4, może z 5. Nie wiem, gdzie się reszta podziała, może wpadła do wody, bo ja ich trzymam w tym miejscu dokładnie.
Może się kiedyś dowiem, co się z nimi stało. Na razie nie mam pojęcia. A już myślałem, że w to nie wpada ten kwantowy. Ale to by było dopiero. Kurczę. No, taka niespodzianeczka troszeczkę. Ja tutaj w całe 50 wsypałem, a one nie wpadły do maszyny. Tu już widzę, że jakieś różowe, no ale jeszcze nie będę zbierać. 6 to jest za mało. 100% za mało. Jeszcze przy okazji sobie wezmę te kwantowe, zbiorę wszystkie, żeby już ich tutaj nie było, żeby mieli więcej miejsca dla nowych plortów. I jeszcze pójdę po oczywiście derwiszy, czyli te Saturny i kwiatki, żeby już mieć tam też pusto. Niestety nie mam, tak jak mówię, maszyny do teleportacji tych plortów, bo jest taka maszyna silos poniekąd, w której możemy przenosić. Po prostu bierzemy cały silos, tam się mieści, nie mam pojęcia, chyba 100 czy 200 miejsca tam jest. Więc wiecie, jak tak raz wrzucę do tego, to już mam spokój, tak? I później sobie kładę gdzieś to tam. Oczywiście silosy mogę też normalnie położyć, tak? Nie muszę ich tutaj, bo w maszynie tutaj czy mam silosy odblokowane? To jest ten market, nie, tutaj nie mam jeszcze silosów odblokowanych. To będzie chyba to. Ja sobie to kupię. Czy zrobić to? Nie wiem, czy dam radę teraz zrobić, ale właśnie to daje nam możliwość, gdzie to jest? To jest to. To daje nam możliwość, że możemy sobie przenosić bardzo szybko rzeczy. Mianowicie, wiecie, że wrzucam do tego, tam to siedzi, ja to ściągam jako maszynę i przenoszę gdzie indziej po prostu. Kurczę, w ogóle sobie tak zdałem sprawę teraz, że bardzo, ale to bardzo dawno na swoim świecie nie byłem. Nawet nie wiem, co tam się dzieje. Dobra, tutaj jeszcze ich nakarmimy i lecimy na spokojnie po derwiszy i po kwiatki. Odblokował mi się jakaś w ogóle nowa maszyna. Butterscope Warp Depot. Tak się nazywa. Nie wiem, co robi, nie mam pojęcia, nie kojarzę. Może się kiedyś dowiemy, jak uda nam się cokolwiek zrobić w tej grze. W ogóle biegnąc, już wracając, zobaczcie, jak oni tą śmieszną, ognistą piankę oblężyli. Oni w ogóle za nią wyskakują, nie? To jest już kosmos. Ale chciałbym, żebyście jednak tutaj sobie siedzieli. Pozbierałem jeszcze wodne plorty, żeby już mieć je ogarnięte. I będziemy mogli je wrzucić też do tej maszyny, bo czemu by nie? Kto mi zabroni? A tym, nie wiem, może kupię jeszcze dwie dodatkowe zabawki, żeby może nie kłócili się za bardzo tak o nią, bo a nie tworzą plortów po pierwsze, a po drugie niestety stoją w jednym miejscu. Taka jest prawda. No, tu już troszeczkę plortów się narobiło, ale to jest nadal za mało. Nam jest potrzeba 30 razy więcej, niestety. Dlatego, właśnie dlatego, w ogóle tak sobie teraz pomyślałem, że jakbym połączył je z czymś, na przykład, nie wiem, z Slime'ami, które lubią jeść heartbeaty. Albo ze slime'ami, które... No niestety są kwantowe cebule, te cytrynki. Bo mógłbym w kwantowe je zamienić, ale będą mi uciekać. Bo jakbym je połączył, to one, jakbym im dawał to, co one lubią, znaczy może nie różowe, co lubią, ale co lubią tamte, z którymi bym je połączył, to by wypluwali dwa plorty. Co jest bogactwem, jakby nie patrzeć, ale wypluwaliby dwa plorty. Właśnie, to o to chodzi. Więc może połączę je z czymś jednak. Idę sprawdzić, jak tam wyglądają. No, dzisiaj już nie będę znosić wszystkich plortów, co mógłbym zrobić, bo pewnie tam już jest kolejna 50 do zebrania w każdym silosie. W każdym tym. Jak to się nazywa? Kurczę, czekajcie, bo sobie muszę przypomnieć. Jak ja to nazywałem? Jeżeli bym chciał zbudować, to mam garden, znaczy ogród albo zagrodę. O, przypomniało mi się. Dobra, więc zagrody, bardzo szybko oni tam produkują te plorty, więc myślę, że tak z 50 już mogli nabić. Jeżeli oni nabili około 34, no liczyć nie potrafię, 24, to oni na spokojnie mogli tam narobić około 50. Tu już mógłbym to porobić, te maszyny. One są jednorazowe oczywiście, te maszyny. Tu mam jakąś lepszą. Coś jeszcze mogę zrobić? Nie za bardzo. Dekoracje, nic. Dobra, to lecimy po kolei. Tu mamy za dwie dyszki, więc możemy zrobić jedną taką i zróbmy na przykład zwykły nowis, coś tam. I one, jak sobie poukładamy tutaj, niech sobie stoją, niech sobie kopią, one tam potrzebują ileś czasu. 15 minut chyba. Ta 12, a ty ile potrzebujesz, kochany? Też 12. Więc za 12 minut myślę, że na spokojnie moglibyśmy zajrzeć do nich. One powypluwają nam rzeczy, które wykopały z ziemi. Nie wiem, czy to jest zależne od tego, gdzie je postawimy. Nie sprawdzałem tego, że na przykład gdzie je postawimy, tam będą lepsze rzeczy wynajdywać. Dobra, tutaj mogę już od was pozbierać na spokojnie i je sprzedać, te plorty. One powinny być drogie, bo to są krystaliczne, których nie sprzedawałem ani razu. I mozaikowe, z którymi też nie miałem styczności za bardzo, jakby nie patrzeć. W ogóle tu co oni robią, to jest jakaś miazga. Ale widzę, że nadal mozaikowych jest dużo, dużo mniej. Nie wiem, od czego to jest zależne. Chociaż, że daje im właśnie silver parsnip, czyli pietruszki srebrne, które lubią bardziej mozaikowe, aniżeli właśnie krystaliczne. Widzicie? Jego ulubionym żarciem jest srebrna tutaj pietruszka, a tego jest cebula ta śmieszna. W ogóle odd onion, odd to jest dziwna, dziwna cebula, więc śmieszna, myślę, że tutaj pasuje. I właśnie to dziwne jest, że więcej plortów mi wyskakuje krystalicznych niż mozaikowych. To jest bardzo zaskakujące i no mam takie jednak, co tu się w ogóle odwala, nie? To jest w tą stronę bym poszedł nawet.
Tu już sobie posprzedajemy troszeczkę tych plorcików, a resztę tamtych plortów, no tak jak mówię, pieniądze mi nie są potrzebne, resztę plortów wrzucę z powrotem do tej maszyny. Czy są do czegoś potrzebne? Nie wiem. Chyba nie. Mam przynajmniej taką nadzieję, że nie. Bo jednak to są plorty dosyć drogie, więc jak będę musiał sprzedawać, to bardziej tamte będę sprzedawał, wiecie, te mozaikowe i krystaliczne, aniżeli inne, tak? Mniej mnie obchodzą tabi plorty, które kosztują gdzieś tam około 12, niż mozaikowe, które kosztują około 80. To jest... A, to już jest, wiecie, wyższa matematyka. Tu już człowiek może się pogubić ze 3 razy i się 3 razy odnaleźć. Jeszcze sobie weźmiemy te oka oka im wsadzimy. I wiecie co, myślę, że możemy iść na nowy świat. Ja sobie tam pobiegnę oczywiście i zobaczymy, co otwierają nam drzwi nowe, tak? Bo mamy dwa klucze. Więc myślę, że dwie pary drzwiów moglibyśmy otworzyć na spokojnie. Więc ja myślę, że tam się udaje. O, tu jeszcze jakaś oka oka leżała. Ja się tam udaję, a wy, nie wiem, możecie poczekać. No tak, tak to właśnie wygląda, jak macie idzie po coś <laughs> otworzyć bramę. Przy okazji idąc, popatrzałem, nowe echo są, więc pozbierałem i co mi się trafiło? Złoty, gold echo, bardziej żółty, ale napisane jest gold. W ogóle te bombki, które znalazłem, o jak ja się cieszę, że normalnie mam te halloweenowe. Ja bym chciał, bardzo bym chciał się wam wytłumaczyć, ale ja nawet sam nie wiem, co ja właśnie odwaliłem. Mamy kolejny dzień, a ja nadal nie otworzyłem bramy. Ja to wiem, spokojnie i raczej <laughs> nie otworzę w dzisiejszym odcinku, przepraszam. Nie chciałem, ale zająłem się karmieniem tutaj wszystkich tych, zbieraniem wszystkich plortów, a ten był beznadziejny. I strasznie dużo czasu mi to zajęło. Przy okazji jeszcze to się zrobiło. Jak tam poszedłem, to te właśnie echo znalazłem dwa razy. Przyniosłem te rzeczy, które tam zostawiłem. Dużo, dużo się działo. I jak najbardziej chcę plorty przede wszystkim, bo trzeba porobić te machiny do zbierania, czyli jednak cały dzień dzisiaj, znaczy cały odcinek w zasadzie poświęciliśmy na zbieraniu. To jest lepsze, bo to zbiera więcej niż to coś, to jest drugi poziom tego pierwszego, więc myślę, że to mogę robić, tak? Więc zróbmy ze dwa takie i spróbujmy zrobić jeden taki, bo jeszcze takiego nie mieliśmy, czemu by nie? I postawmy je tutaj, jeden tutaj, o, tu jest jakieś miejsce też, żeby pozbierać. Tutaj stoi już jeden? Kiedy ja go położyłem? Jest raz, dwa, dwa, Ej, ja go nie kładłem. <gasps> Chyba że on działa dwa razy. O kurczę, no to może być... O, ja cię kręcę, ile to się może rzeczy dziać naraz. No tak, trzeba im dać cytrynki. Wiecie co, myślę, że no spokojnie, chyba jak im dam już te cytrynki, możemy zakończyć ten odcinek, no bo jakby nie patrzeć, no już mamy sporo tego odcinka, więc nie ma sensu iść tam na tamten wyspę nową i sprawdzanie, co tam jest za drzwiami i tym podobne, więc myślę, że mogę się z wami pożegnać. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć!